Przepraszam cię.
Nie no, dobrze, dobrze.
O, Marcin, jakie zagranie.
Ale widzisz, Worf,
Worf, Worf, pewnie, że tak, pewnie.
Proste. To ja poczekam. 300 golda na bucika.
Pewnie, że tak. Oj, ale mnie w locie złapał, aj!
O nie.
Dobre zagranie, doceńmy przeciwnika ten.
Oj, nie. Good job.
Kurwa! Dobra, chłopaki, to co?
Dobra, trzeba przetryhardować tę gierkę, nie możemy
O. No niestety.
No!
Prawie, prawie.
Nie! Kurwa! Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Zjebałem combo, kurwa, i jeszcze użyłem Empowered Q zamiast W. Ja pierdolę. Nie! Nie! Miałem tu 2 kile za darmo, kurwa. Co to było? Co ja odpierdoliłem? No naprawdę będzie, no kurwa. Mogę wam zdradzić, że będzie wstęga. Zdradziłem, ale chuj. Ale już jest...
Mogę potwierdzić.
Już jest szykowane oficjalne otwarcie streama i powrót.
Nie będzie.
Powrót będzie w październiku. Na początku października będzie oficjalny powrót, bo jadę jeszcze na jedne wakacje.
JD.
Po chuj go wyzywam? No bo to głupek. No bo to głupek.
Halo. Siema.
Ile masz lat?
12.
A w którym roku się urodziłeś?
W 2007.
Tak, na pewno.
Na pewno.
Na pewno? A nie w 2006 przypadkiem?
Nie.
A z którego jesteś miesiąca?
Z sierpnia.
A jaki dzień sierpnia?
12.
A wiesz, że sierpień ma 11 dni, oszuście mały?
O kurwa.
Trust me.
Nie no, możesz pozdrowić kumpla, ale wiesz, no my się chcemy skupić w trakcie gry.
To ja Syriusza pozdrawiam.
Dobrze, Syriusza?
Mhm.
W porządku. A tam bądź grzeczny, bo chyba matce nerwy puszczają.
User disconnected from your channel.
Ja pierdolę. Do lekcji, kurwa.
Przez długi czas odpierać te natarcia, ale teraz wraz ze wzmocnieniem Barona może to być nieco zbyt trudne.
I Kassing widzimy, jak wykorzystuje tą tarczę, którą prezentuje nam zreworkowany Panteon, ale również Hjarnan zanurkował i skoczył na główkę po prostu. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Tomek, ratuj! Co on zrobił?
No dobra, to teraz ja chcę sztuczkę zrobić, patrz.
A ty umiesz żonglować, ona kiedyś żonglowała.
Tak, na pewno.
No tak, mówiłaś, że kiedyś się nauczyłaś.
Teraz to będzie hit.
Uuu, pod nogą.
A, widzisz.
A jeszcze z klaśnięciem.
Tak? Dobra.
Nie zrobisz z klaśnięciem. Nie, no musiałabyś do sufitu podrzucić, tak szczerze.
Nie.
Żeby więcej czasu kupić. To jest smart.
W ekwipunku. Chyba i tak będzie się cofał, żeby zmienić trinket. To ma jakiś sens, ale... O wow, jeżeli by zaczął tutaj dżunglę bez przedmiotu do dżungli, wtedy
Falken, don't make it too obvious.
dostałby mniej doświadczenia, to by była istna tragedia. Zobacz, on nie wie!
I tak się dzieje. On nawet... I najgorsze jest to, że on w pojedynkę zaczyna to niebieskie wzmocnienie, więc nawet drugiego poziomu nie wyciągnie.
Czekaj, nie no to musi być jakaś strategia. Okej, chyba się zorientował.
O, jeszcze wróci do bazy, okej.
Okej, chłopaki. No nie mam przedmiotu do dżungli, a więc co to oznacza, że po prostu muszę się cofnąć.
Głupia sprawa z tym routerem. Zapomniałem zakupić przedmioty do dżungli. Rzeczywiście tutaj Skeden będzie mocno spowolniony i na pewno to spodoba się Behave'owi, chociaż on może nawet o tym nie wiedzieć.
Źle warduję. Bo... No, źle warduję, po prostu źle warduję. Ninja Tabi to będzie być pierwszy item, który zakupię. Pierwszy item, zraszowany, od razu. No ginie, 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 no został. To jeszcze, patrzcie, Kayn też ginie, bo on jest głupi. Co za przygłup, no nie mogę tego oglądać, przecież to mnie kurwa... To mnie od środka rozsadza, jak patrzę ten chuj.
Chociaż może nie będzie odpowiadać w postaci przyspieszenia tempa i wyłapany jest Skeden. Może się skończyć ta latarnia, ależ poleciało tych wardów z 6!
Sięgnie latarni.
I kiedy wciśniesz rzeczywiście wardem na latarnię, przeciwnik ma zdecydowanie utrudnione zadanie. Jest taki trik, przybliżasz na maksa swój ekran, oczywiście kółkiem myszy i wtedy jesteś w stanie wybrać.
A, na bocie, no tam już tower wzięli i dejwują. No, niech idzie na bota, niech idzie na bota, tam mogę teoretycznie tepnąć za moment. Ale już nie, już jest too late po tym wzięciu. Albo? Dawać, wpierdalamy się. No, próbowaliśmy. Zilean ograł. Dał dwie bomby tam, gdzie tepowałem, dostałem stuna po teleporcie od razu. A mogę wziąć tower na topie. Nie, bo jak ja bym nie tepnął, on
Wow.
Bra.
Siema goście, dzisiaj czwartek to się czuję całkiem dobrze i choć zawsze idę pod prąd, to w piątek mogę polecieć z prądem. Oby się skończyło bronkiem albo jointem, a najlepiej to jak skończę grając duo w ligę z ziomkiem. Oby się skończyło dobrze, jebać używki, co nam robią z mózgu papę. Lepsze odżywki i napierdalam na łapę. Na ławce to wyciskam hantel, a nie doję browar. Nie jeden ziomal już z tym przeholował. Szare komórki już są wolne, to im mogą podziękować. Huh. Na siłowni gryfy i gryfy w World of Warcraft. Napierdalam ciągle, żeby lecieć jak Jordan, Michael. Ty też drogę swoją znajdziesz, tylko pamiętaj, najpierw zawsze szanuj swoją matkę. Sample i bity, elektrolity, lepsze wyniki, bo bez nich jesteś nikim. To nie wyczyn, skończyć jak każdy. Goście z melanży, co im starsi, kupili Nike. Niczym jest brak ich, niezależny start, jeśli masz odwagę piąć się w górę. Ja stoję za tobą murem. Wow. MC Kreto. Pozytywny rap dla moich pozytywnych widzów. Niestety nie mam dzisiaj shake'a, więc...
Mamy kosę.
Sylwan kłamie, tak usłyszałem na uchu teraz.
Nie. Co? Okej,
Pierwiosnek Primula, no właśnie.
Okej, a faktycznie, okej, dostaliśmy informację.
To nie jest to samo.
Pierwiosnek to jest Primula, a Przybiśnieg to jest Galanthus Rivali.
Jeżeli moja mama ogląda, to byłaby ze mnie bardzo dumna teraz. No i co? I z Mazowsza chłopak.
Okej, nie, no bo ja zapomniałem.
Nikt nie ma takich nizin jak Mazowsza, u was to wungiel.
Nie no.
Daj mi, daj mi, daj mi lajka, subskrybuj mój kanał. Może dla ciebie to banał, ale bez tego tu będzie kaszana. Na forach aktywny stymuluje hałas.